Nie? Nie? Skali. Skali. Am. Am, am, am. Masz. Pięknie. Zobacz. Patrz, o tako. Chodź, patrz. Tak załóż jej bucika. Jednego bucika tutaj, a drugi tutaj, patrz. O, widzisz? Ładnie. Założymy jeszcze jednego. O tak, o, patrz. O, ładnie. I co widziałeś ciekawego? Opowiadaj. Zimno, ciepło, jasno, ciemno.
Zimno.
Zimno?
Zimno.
Daleko byłeś?
Co?
Daleko byłeś?
A gdzie to?
Blisko?
Tu tak troszeczkę to. Wiatr, to wiesz, to tak to.
Wiatr wieje?
No.
O, zimno, nie? Na nic?
Na nic.
Na nic, na spacer. A, a, a. Pięknie. Wózek i Bobo.
Cieszysz się, Niunia? Ale jest cudownie, co? O tak! Daj laleczki ci potrzymam. No ja ci potrzymam laleczki, no a ty się baw ładnie. Super! Nie, tylko nie do wody. To jest bardzo zimno. Chcesz na rączki do mnie? Chodź. Kółko. Kółko. Ale ci się tu podobało, nie? <laughs> Maleństwo. O. Zobacz. Tu jest mokre, Scarlett. Mokrego piasku nie. Kółko? Gdzie jest kółko? Ależ jest piękna pogoda, prawda? Cóż? Prawda? I piękne krajobrazy.
Kółko. O, jak Scarlett aronia posmakowała. Z zimy. Z zimy, z jesieni owocki. Jeszcze. No to rękawiczka nie, bo będą czerwone. Ja ci będę podawał. Do buzi. O. Uwielbiasz aronię, prawda? Dmuchnij. Mocno. Mocniej. Brawo! Dzisiaj mamy znowu spacer. Nie Bukownicką, ale idziemy zobaczyć z tyłu naszego lasu, jak wyciąłem kilka drzewek. A Scarlett zasnęła. O, śpi sobie tutaj u mnie. I będę ją dźwigał. Tylko że było już ciemno i mi zabrakło czasu. Wiesz co, tak od tego jednego pomarańczowego słupka do tego drugiego, to jak zobaczysz, to jest jedna brzoza, druga, tu trzecia i jeszcze tutaj ze trzy sosny zostały, takie tam mała i tu dwie. To jest to, co mi zabrakło czasu. Zobaczcie, jak ładnie tutaj, nie? Gotowe na, żeby tylko zwieść.
No.
Trochę się tu musiałem ochodzić i oznosić.
A te gałęzie, co się z nimi zrobi?
No to do spalenia tak samo i tamten. To też można na podwórek, ale to jako dodatek. Jak nie, to rzucić się tu w las i niech se leży.
Niech leżą.
Czyli jak to jest przysłowie, czy to jest prawda, że jak jest księżyc taki na pustym niebie bez chmur, to będzie przymrozek w nocy?
No bo jest takie wyjaśnione, to takie jak pochmurne.
Scarlett po raz pierwszy bawi się tą zabawką i myślałem, że ona wszystko wie, ale teraz się okazuje, że ona kolorami dopasowuje. Bo G jest pomarańczowe i T też jest pomarańczowe. Na przykład udało się jej położyć O, bo było okrągłe i niebieskie, i S. Scarlett, T idzie do literki T tutaj. No i ten kwadracik idzie do innej zabawy, to jest z innej zabawki, wiesz? O tutaj. Zobacz, to jest tutaj, o, tutaj sobie patrz, o tu. Możesz ładnie? O tak. Jest, udało się. Scarlett, teraz ta. Zobacz, literka Z. Literka Z, patrz, idzie tutaj. Widzisz? Oj, i Scarlett, dobra, no już będzie. Nie z papierkiem, dawaj, ja ci Zobacz, już masz, bez papierka. To jest chyba galaretkowe. Uwielbiasz galaretki, co? Ale nie za dużo, z umiarem, prawda? Trzeba racjonować. To nie.